Ale, ale, moi drodzy, to jest kolejny odcinek i w dzisiejszym filmie postaramy się odkryć nowe tajemnice o nowym gościu, moi drodzy, którego na, no nie lubię, nie lubię tego typa, ym, ale postaramy się, pójdziemy do niego na chatę, oczywiście na poteczce na niewidzialność, razem oczywiście z Dave'em. Dzisiaj z nami jest Żabka, tak jest.
Nie, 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 nie.
Moi drodzy, jak wiecie, <laughs> tak właśnie, mamy potki na niewidzialność. Smutne jest to, że akurat mój syn właśnie jest w szpitalu i nie mamy co z tym zrobić, moi drodzy. Jest zatruty, odwiedzimy go, zobaczymy, jak się czuje. Oczywiście trzeba dbać o swojego synka, ale dzisiaj idziemy na poteczce na niewidzialność właśnie do domku oczywiście tego, tego czarnego gościa, tego profesora niby, jak to się tak tam nazywa.
Chodźmy.
Oczywiście przed tym zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję, moi drodzy. Mm, może, co może Davik zrobić? Dobrze, Davik musi jak najszybciej wejść tam na sam czubek tego, yy, daj no, zameczku małego, tutaj, tutaj, no.
Czego?
Dawaj, do kowala.
Kurczę, którego zameczku?
No, tutaj, tu, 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 do kowala.
Do kowala? Oj ja.
Dobrze, zobaczymy, moi drodzy, zostawcie łapeczkę i subskrypcję do tego czasu. Uwaga, czy wam się uda? Jeszcze dużo czasu macie.
A.
Dobrze, mam nadzieję, że <laughs> jak fajnie to wygląda.
A!
Mam nadzieję, że wam się, moi drodzy, udało i dziękuję oczywiście za wszystko. A teraz lecimy z odcinkiem. Zaczynamy, David. No na samym początku, jeszcze nie, jeszcze nie.
E, Potunia? Czy jeszcze nie?
Chodźmy właśnie jeszcze do synka, zobaczymy, co u niego, porozmawiamy z nim chwilkę, a potem idziemy na lot na jego dom zrobimy.
A. A.
Czy na lot, bardziej właśnie na spokojnie pójść. Nie wiem, czy on w ogóle jest w domu, ale przede wszystkim trzeba iść na poteczce na niewidzialność, żebyśmy właśnie tutaj byli na spokojnie i niewidzialni przede wszystkim, tak? Dobrze. O, widzę go w oknie. Widzę go w oknie już. Tak jest, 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 jest w oknie.
Jest tam, jest, jest.
Dobrze. Tak jest. Ej, nie, synek!
Co ty robisz?
Synek!
Skaczę, ja skaczę.
Synek, przestań, nie, uratujemy cię, uratujemy cię.
Co ty robisz? Młody, stój, stój, stój.
Synek, ja nie mogę, to jest już przesada. Jezus, kurde, on chce się zabić.
Szybko, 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 szwagier, szwagier, szybko.
Synek! Synu!
Szybko, szybko, szyb
Przestań, stop, stój, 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 chodź, chodź.
Zatrzymaj się. Wracaj, wracaj, życie jest piękne.
Napadniemy, napadniemy na ten bug i wyzdrowiejesz, będziemy mieli tyle siana, stary, to będzie twoje najlepsze życie, uwierz mi, że to będzie najlepsza decyzja twoja.
Naprawdę?
Przeżyjesz.
Tak.
No.
Na luzie, młody, kurczę.
Przeżyjesz, dobrze.
Jeszcze tyle papierosów spalimy, zobaczysz.
Ja nie mogę, ale lepiej się czujesz niż wczoraj, czy nadal tak, czy jeszcze coraz gorzej?
Niestety nie, właśnie z dnia na dzień coraz gorzej. Już mam taki ból, nie wiedziałem, co już zrobić. Dobrze, że tutaj przyszliście, bo nie wiem, co by się tutaj mogło stać.
No, czy my tylko tak chwilowo odwiedzimy, idziemy sprawdzić, co on ma w swojej chacie jeszcze dokładniej i może znajdziemy tam jeszcze te lekarstwo.
Masakra, jest coraz gorzej.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale musimy, musimy działać, musimy działać, no zobaczymy.
O, super.
Synu, zostań tu, nie wiem, <laughs> nie, nie wiem co, nie wiem co zrobić, naprawdę, zostań, zostań.
Dobra, dziękuję wam bardzo.
Synu, nie wiem. <laughs> Masz.
O nie, no dobra, zjem to.
Do, do, dobrze, dobrze. Trzymaj się, synu.
Pa, pa, na razie.
Pamiętaj, że tatuś cię kocha, dobrze.
Chodź.
Cześć.
O, Davik, teraz to będzie ta akcja, teraz będzie akcja, akcja zadymka.
Chodź, chodź, musimy, nie. Potunia, potunia na niewidzialność i idziemy się
Potunia, no to zaraz, najpierw idźmy w, w stronę jego domku i zaraz będzie rzucana <laughs> potunia na niewidzialność. O, jestem ciekaw, co on tam kryje, jestem naprawdę ciekaw. O, to jest <laughs> z live'a. Jestem ciekaw, co on tam kryje, nie mam pojęcia, ale, ale cykam się, cykam się. Może mo, jest szansa, że może znajdziemy jednak właśnie... Ej, tu coś, ktoś tu biega.
Jak ktoś biega? Co ty gadasz?
Wojtini, dobra, już się wystraszyłem, ja nie mogę.
Oj.
Jak się wystraszyłem, Boże. Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, dobra.
<chuckles>
Ja już myślałem, że to jest ten, on to taki czarny biega.
Ja też, ja też, no.
Dobra, ale lecimy, moi drodzy, prosto właśnie do jego chaty. Chodź żelkiem. Żelem tam do, dościgniemy się i zaraz będzie potka.
Dobra. Żelusie.
O nie, już widać jego dom, dobra, to wiesz co, tą potkę?
Dobra, czekaj, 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 tu jeszcze trzeba poteczkę, poteczkę, no nie ma co nie ma co gadać.
Tą poteczkę to już tutaj, wiesz gdzie jesteś?
Gotowy?
Bo, o, o, jesteś.
Jestem tutaj.
Czekaj, czekaj. Okej.
Niech się stanie magia.
Okay. O, magia! Elo! Gdzie jesteś?
osiem minut, elo.
Elo, dobra, masz ziemniaka.
Nie. Założę buty.
Weź, załóż buty, załóż buty. O, kurde, ty masz zielone, ciebie tak mało widać, ale dobra, zamieńmy się na ten odcinek tylko.
Ty też sobie załóż, okej.
Zamiana, zamiana butami, no.
Butkami?
Śmierdzą, ale dasz radę.
A, trzymaj.
O.
<chuckles> Twoje są za za duże mi są, takie klapy mam wielkie.
<laughs> Ej, ale to widać twoje buty. Dobra, lecimy do jego domku jak najszybciej. Moi drodzy, teraz akcja ewakuacja. Musimy znaleźć jakieś kolejne tajemnice, oczywiście, które ukrywa ten, ten gościu, ten profesorek, który niby ma... Zatruł mojego syna, po pierwsze. A po drugie, chcę, żebyśmy napadli na bank naszych przyjaciół. No to jest przesada, moim zdaniem, już totalna. Ale nie ma go.
Prawda.
Ej, nie ma go.
Czek nie ma, nie ma, nie ma go.
Nie ma go tutaj, w sobie, on musi...
Tak sobie weszliśmy na spokojnie. Czekaj, zobaczmy zobaczmy jeszcze dookoła.
Kurde, otwarte drzwi jeszcze ma, zamkniemy mu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, no dobra, nie ma go.
Zamk, zamk, zamknę mu te drzwi, żeby nie było, chodź tam tym wejściem, no. Dobra, wchodzimy do tych potajemnych... Okej.
Tutaj? Na dole?
Tak, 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 tutaj nic nie ma, nic się nie zmieniło, dobra.
Na dół, dobra.
Zmieniło się coś tam.
Chodźmy. I tu są pajęczyny!
Jak tam wygląda? No my zniszczyliśmy.
I nie było tutaj paję
<gasps> Ja pierdzielę!
I nie było tutaj pajęczyn.
Bo tu jest creeper w ogóle! Ej, nie było tak!
No, pajęczyny nie było.
On się rozbudował.
O!
O kurde, on się chyba, on się chyba wkurzył. Ej, tam jest jakaś skrzyneczka, idź po nią.
Też mi się tak wydaje.
Tam jest jakaś skrzyneczka.
Tutaj też jest jakaś skrzynka.
Stary, on tu jakiś pokój ma. Taki zwykły, ty siłownie, co tu jest, stary?
Poczekaj, muszę tutaj poni
Masz tam coś?
Książka z piórem, książka z piórem tu jest jakaś.
Książkę? Chodź, chodź, chodź.
Idę, ale kurczę, weź stąd wyjść, to jest taki problem. Nie da się glutkiem.
Nie, z żelkiem chyba się nie da. Ja nie mogę, bo my rozwalili, może się wkurzył i zbudował sobie lepszy pokój teraz.
Nie, może tak będzie Czytaj, czytaj, czytaj ty. Czytaj, co to za książka, ja nie mam pojęcia.
Nie wiesz co... To jest...
Co?
To jest... Co? To jest żałosne.
Co się stało?
Co jaja z nas robi?
Jakaś buźka!
On chyba...
Ja po buźkę, co nie.
Ej, on, on, on chyba, on musi wiedzieć, że my tu jesteśmy. Na dwieście procent.
Musi chyba, no. Czy a co to jest za tego nie było tutaj.
Na dwieście procent.
Paweł, tego tutaj nie było.
No mówię, że tu jest jakiś pokój, patrz. Siłownia, jakieś głowy urwane. Jedzenie.
No je dance floor.
Pa, nawet ma green screena i nagrywa, stary, zobacz. Może filmy na YouTube'a.
I faktycznie kamera.
Co jest grane?
Nie.
Ty zdejmijmy te buty może na razie, zdejmijmy butki.
Nie, to jest zbyt straszne.
Ej, jest tu siano.
Dobra. Kto by to oglądał?
To siano to oczywiście zabieramy, no nie.
Nawet na pianinie gra.
Siano, nie będzie mnie denerwował ten kasztan. Dobra, tu jest jakiś...
Ja sobie hantelki na bicepsa też po poz
Papa pianino, ma chłop grę na pianinie nawet. <laughs> Widać? O, jest ćwiczone. Jest ćwiczone.
Na biceps. <chuckles> Kamerę też bierzemy, jakiś kanon dobry można wziąć.
<laughs> Bicepsiki. Gdzie, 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 gdzie to jest?
No kamerę, kamerę wziąć, ty. Ja biorę tą kamerę.
<laughs> Zarąbał mu kamerę.
<unintelligible>
O, siano! Siano. A jedzenie mu też zarąb...
Siano tu? O, weź, weź.
Bierzemy mu jedzenie? To jest jakiś piecyk w ogóle.
Hantelki też bierzemy?
Piecyk, siłownia.
Dawaj.
Paweł, ja nie chcę nic mówić.
Ej, tu coś jest!
Paweł, ja nie chcę nic mówić, ale tutaj coś jest.
Kolejna rzecz, odkryliśmy, Davik Piona. Odkryliśmy kolejną rzecz, ale zabieramy mu.
Piona, piona, tylko
Wiesz co, nie, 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 postawmy tak jak było lepiej. Postawmy tak jak było.
Tylko że ta skrzynka była, czekaj, gdzie była ta skrzyneczka?
O kur-, o kurde, już, już syf tu zrobiłem. Już zrobiłem syf.
Nie, Paweł, nie, za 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 zostaw, zostaw, mam taki
Tu, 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 to było, tu, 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 tu. Tu gdzie niszczę.
O.
W tym miejscu.
Dobra.
Tu była skrzynka.
Ale ja nie mam tej skrzyneczki, ty masz tą skrzyneczkę.
A faktycznie, dobra. Postaw jeszcze, nie, tu był ten ważny. Albo dobra, zostaw, zostaw to. Wchodzimy tam? Ja nie wiem, czy, weź budki załóż, to jest wysoko.
Wchodzę.
Weź budki załóż, tutaj coś jest.
Dobra.
Nie, no już... <gasps> Skończyła mi się putka!
Okej. Jak to, poteczka?
Davik!
Niemożliwe, poteczka już?
O kurde, bym wpadł tam!
Ja mam je
Wpadłbym, co tam jest? Ja pierdzielę, tam jest jakaś lawa.
Dobra, chodź, ja mam ja mam jeszcze jedną poteczkę.
Rzucaj szybko, szybko, szybko. Dobra.
Dobra.
Potrzebujesz kluczy do drzwi. Pokój... A tam nic nie... To jest zamurowane.
Tortur?
To jest zamurowane. Pokój tortur.
Ej, dobra, trzeba mieć, Paweł
Skarbiec. Co?
Paweł, trzeba mieć klucze jakieś.
No to...
Ej, tu jest zejście chyba.
Ale zobacz, co tam jest. Ja tam nie schodzę, ja to mam gdzieś, stary.
Ja tam idę.
Co ty zrobiłeś?
A! Chodź tu.
Ej, nie mogę tam zejść. Patrz.
Chodź tu, tutaj jest giga przypał.
Nie mogę zejść.
My musisz tak szybko.
O! Ja pi... Dobra, nie ruszam. Nie dotykam. Nie, bo, bo zginę.
Jest giga przypał.
Dobra.
Czekaj, co ja teraz mam zrobić?
Dobra, zakładam zbroję. Mamy to gdzieś, stary, już.
Ja mam tylko jedno, ja mam tylko klatę, wiesz o tym?
Tylko klatę, bo jak ja wpadnę do lawy, to ja nie chcę umrzeć jedynie, nie? A tutaj coś jest? A nie, tu jest to same przejście, ja nie mogę. Dobra, to jest przejście, stary, poczekaj.
Jakie przejście?
Tu, znaczy, żeby podwójne przejście obok tej lawy było, nieważne.
A.
Dobra, jak my tam mamy wejść? Wchodzisz po drzwiach.
Nie mam pojęcia.
To już ci pokazywałem ostatnio, jak to działa, nie? Kurde, chłopaki lubią te jakieś...
Tak, właśnie. Dzięki tobie, ale czekaj.
A!
Zepchniesz mnie, Paweł, co ty z Przestań robić takie agresywne rzeczy.
<laughs> O, o. Dobra, jestem. Dawaj. Skacz, no. Czekaj, może nie we dwóch, ja, ja zeskoczę na te drzwi. Kurde. Dobra.
I
Skacz, skacz, teraz ty. Dobra. Jezus, jakie to jest denerwujące.
Ja się stresuję tutaj.
Okej. Boże, pełno lawy jest nad nami, to jest, że... Bo tu nie ma wyjść, nie ma jak wyjść w ogóle potem z tej lawy. To jest strasznie wysoko to jest.
Skacz.
Gdzie mam iść? Tędy?
Tu.
O! O! Tu się wejść nie da chyba. Ty spróbuj to zrobić, no nie da się wejść.
Jak się nie da?
Patrz.
Aj.
Weź na to skocz, na, na, na te czarne skocz, no to, a to jest...
Nie no, ty wszedłeś.
Da się po tym wejść? Bo to jest, widzisz, to jest, tu jest jedna kratka i to. No skacz, skacz.
No.
Patrz, no. Widzisz, nie da się. A mi żelek mi podziałał. Spróbuj to zrobić.
O, da się, da się, da się.
Pa, dobra, jednak dobrze, to jest dobrze zrobione. Okej, lecimy dalej. Lecimy, czekaj, ja pierwszy po kolei. Dobra, daj, dajesz ty teraz.
Dobra, to jest, to jest w miarę pro...
Ty idź dalej.
A! Ja mam żelka! Dobra, muszę pojedynczo.
Uważaj na
Dobra. Ja tam... Nie, ty idziesz tam pierwszy. Dobra, skacz se tu.
Nie no, bo sobie jaja robisz.
No skacz, dawaj, chodź.
Nie, ja ciebie zepniesz
No nie zepchnę cię, ja stoję na krawędzi, no dawaj. Dawaj, no.
A!
Ja, ja skoczę, dobra, dałeś radę.
Jestem. Chodź.
Uuu!
I żeluś.
Jezus, dobra.
Jezus święty.
Mamy skrzynkę. Klucze, klucze.
Naprawdę.
Patrz, zobacz sobie. Jezus, co tu jest?
Dobra, ja biorę dwa. Dawaj, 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 chodź, chodź, idziemy.
Stary, ale patrz, co tu jest.
Tu jest <unintelligible> Faktycznie, ale to kurde, ja to niszczę.
To są jakieś trumny. Dobra, to nie, nie dotykajmy tego, stary, ja się tego cykam. Ja nie wiem...
Dobrze, trochę że to powiedziałeś.
Spaliłeś to? Dobra, to ja też to spalę. Dobra, już trudno. Mówi się trudno, uciekamy stąd. To jest wyjście?
Drabinka, chodź, chodźmy.
To jest wyjście... O, wyjście na dwór. Tak jest noc w ogóle.
Nie wiem dokąd. Nie wiem, czy to jest na dwór właśnie.
Ty, ale on, on musi, on musi wiedzieć, że my tu jesteśmy na dwieście procent.
A. Musi. Jak takie buźki wysyłał w nie.
Na dwie... Ja mogę się założyć, że on wie, że my tu jesteśmy. Dobra, o Jezu, jakie creepy.
On jest tak przerażający, nie wiem, co o nim myśleć.
Dobra, chodźmy tam.
Dobra.
Akurat noc jest.
O, przy jego domu.
Akurat jest noc. Dobra, idziemy teraz do jego chaty znowu. I ponownie, i teraz mamy klucze do tych pomieszczeń. Się cykam, co tam będzie.
Tak, tak, tak. Jezus święty, nie chcę tego oglądać, Paweł, nie chcę.
Dobra.
Nie mam na to ochoty.
Jakiś, ale co tam pisał? Pokój tortur i skarbiec.
Tak, tak, tak.
Kurde, jak on się rozbudował, chłop, tego nie... <gasps> Jezus, spadłbym, dobra, jaki fart.
Jezu.
Dobra, potrzebujesz kluczy, spadaj. Żadnych kluczy nie potrzebuję.
Trzymaj dwa klucze.
Pokój tortur. Klucz, klucz.
Który otwieramy najpierw?
To jest klucz jeden. Nie wiem, nie wiem, który do którego jest. Działa.
Działa, okej, czyli tutaj
Dobra, to już postawię. Dobra, to to trzeba zniszczyć. <gasps> Ja pierdzielę.
Boże święty, co to jest za pomieszczenie?
Ten chłop jest chory. To jest... On, zabi on zabija ludzi, czy mi się wydaje?
I o On dał płotki na twojego syna. Ja w
Ty, on, on jest wielkości mojego syna.
Nie.
Czy on zabija ka- sy, s, czy on zabija synów każdych?
Fak Nie. Paweł może mieć naprawdę gigantyczny problem, jeżeli to prawda.
A jakieś klucze? Do czego są te klucze? Kurde, rozwaliłem mu to.
Weźmy weźmy to wszystko.
Ja nie mogę! Ile tu jest ludzi pochowanych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jakiś z kilkanaście osób zabitych, to jest chore.
Jakiś grobowiec. Nie chcę na to nie chcę na to patrzeć.
To jest jakaś mapa skarbów, nie wiem, co to jest. To jest...
Nie chcę, Paweł, na to patrzeć.
Ja pierdzielę. Dobra, ten, ten pokój jest creepy. Nie wiem, nie wiem czy... Zabierzmy tą mapę skarbów, nie wiem, co to robi. Nie wiem, do czego ona jest, treasure map, ale dobra, zabierzmy sobie ją.
Ja też.
Wychodzimy stąd. Nie wiem, to pomieszczenie...
Chodź, jak najszybciej. Zamykamy to, ja tam nie chcę.
Dobra. Czekaj, wiesz co?
Chodź.
Nie, nie mam... Ej, masz ten czarny klocek?
Było.
Daj mi ten czarny klocek, żeby nas tu nie było.
Jeden, jeden mam.
Dobra.
Masz, tylko jeden mam, drugiego nie mam.
Zabuduję... Tu nas nie było, ale wiemy, że nim... Nie, on, ten chłop jest chory. To on, on jest chory.
Dobra, dawaj tutaj.
Skarbiec to jest. <gasps> Hajsik, to może kradniem? Nie wiem, nie wiem, czemu to zabierać.
Nie nie wiem, czy on się za bardzo nie wkurzy, jak mu to weźmiemy, Paweł, wszystko.
Jakaś skrzynka. Dotknij tą skrzynkę!
O fuck! Co?
Jezus, ile tego tam jest!
Chłop jeszcze chce na bank napadać.
S to jest...
Nie, on on tego nie robi, stary, żeby na żeby się wzbogacić. On to robi po coś innego, ale nie wiem po co.
Co jest grane? Ja to, ja mu nic nie, nie zabierajmy mu nic, ja, ja mu nic nie zabieram, bo to jest przypał.
No. Nie, <unintelligible> stąd. Chodźmy stąd jak najszybciej. Nie, nie podoba mi się.
Zabrać mu? Zabierzamy coś? Ja bym mu coś zabrał.
Nie, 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 nie bierz tego, Paweł, nie bierz tego.
Ja bym mu coś zabrał.
Nie bierz tego, Paweł, bo będzie wiedział.
Mogę? Bierzemy?
Nie bierz, kurde.
Stary. Dobra, zarąbałem mu już siedem takich, trzymaj.
No, czemu na mnie to zwala?
Postawimy to. No, masz. Ale nie, bo ja mu z innych pokoi to zabrąbałem. Ja pierdzielę, jaki hajs tu jest. Nie wiem, dobra. Zam- wiemy co, moi drodzy, teraz co on tutaj ma. Zamykamy. Nie wiem, co z tymi kluczami, bo tych kluczy tu nie było. Co teraz?
Właśnie.
Okej.
Kurde.
Wiesz co, nie, nie, nie. Postaw to, bo i tak to musimy tu zostawić. Postaw to. Postaw, postaw.
No.
Patrz to. O, widzisz? Trzeba tak szybko. Nie naciskaj teraz, please.
<chuckles> Idź.
O, jestem! Szybko musisz. Ja <gasps> nie mogę, dobra, udało się.
Jezus.
Udało się.
Ała. No ty flaku, jeszcze mnie tam chciałeś zrzucić.
<laughs> Dobra, stary, dowiedzieliśmy się tyle nowych rzeczy o tym chamie.
Ty nieudaczniku.
Mamy kamerę jeszcze jego, uciekamy z tego domu, dobra. Mamy niewidkę? Już nie mamy niewidki, dobra. Nie, nie wiem, mamy, jesteśmy teraz już w kaszance jesteśmy, uciekamy.
Ja mam jeszcze, ja jeszcze mam.
<gasps> Creeper! Jezus!
Jezus święty, uważaj, Paweł, no bo jak mu coś zniszczy, to będzie przypał.
Jaki fart! Wybuchłby mi.
Dobra, chodźmy stąd, chodź.
Dobra, spadamy, stary, do chatę. Mam to gdzieś.
Szybko. Ja butki zakładam.
Dawaj, skaczemy, skaczemy na chatę.
Lecę, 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 lecę.
Skok, skok.
Skok!
Jezu, jeszcze martwię się o tego mojego syna już. Nie wiem, co z nim będzie.
Ja nie wiem, ale ja nie mam pojęcia.
Nie mamy dalej lekarstwa, mamy pełno hajsu.
Nie ma jak go uleczyć, no właśnie, no. Nie ma jak go uleczyć.
Nie wiem, to jest... Widzowie, dajcie jakieś pomysły, co możemy zrobić, aby zdobyć jakieś lekarstwo przez nie napad na bank. Pomyślcie, co możemy zrobić, ale mi się wydaje, że zostaje tylko napad na bank. Ja tego nie chcę robić, Davik. Ja nie chcę robić napadu na bank, ale to jest...
Nie.
To mi się wydaje, że...
Ja też nie chcę, bo się pokłócimy z wszystkimi, będzie wojna.
To jest naprawdę chyba ostateczność. Nie mam pojęcia, moi drodzy. O, ty już jesteś. Dobra, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie.
Elo.
Dowiedzieliśmy się dużo rzeczy. On zabił kilkanaście osób już w ten sposób chyba jak syna. Nie mam, nie, znaczy też nie wiadomo oczywiście. Skarbiec ma, to nie wiem po co mu kasa. I nie, nie mam pojęcia. Ja się poddaję. Dobra, jego tajna baza jest dziwna. Moi drodzy, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę oraz subskrypcję, wpadajcie oczywiście do Davika i tyle. Siemano.